Cześć kochani, z tej strony Mana, dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie, zrobimy przedłużone czytanie. Dzięki za wszystkie komentarze miłe dla mnie, jakże. Dzięki, że czekaliście i yy, czekaliście, aż zjem swoje spaghetti. Yy, więc kontynuujmy. Zobaczmy, co dzisiaj. Mm. Orzeł odwrócony. Ale bęben w pozycji prawidłowej. Po przedzieleniu piękna droga. Słyszę rozpoznanie ścieżek. Mm, no judgment. Czyli jakaś droga jeszcze nie została tam naświetlona. I teraz albo nią, albo nią idziemy, i dlatego, że ją jeszcze nie rozpoznaliśmy, dlatego nią idziemy, albo zostanie nam naświetlona wyższa perspektywa drogi, której, którą idziemy, jeśli chodzi o nasz cień. Mam wrażenie, że idziemy tą drogą. To jest tak, jakby nie rozpoznaliśmy piękna tej drogi i dlatego musimy nią iść po to, żeby rozpoznać piękno tej drogi. O jakiejkolwiek ścieżce teraz mówię. Hmm. Courage, change, odwrócone. Musimy rozpoznać się, albo rozpoznamy się na tej ścieżce, która okaże się zmianą, dopiero wtedy, kiedy będziemy mieli na to odwagę. Okay. Mm. Trzy miecze odwrócone. To jest tak, jakby weszliśmy na tą ścieżkę z tego względu, że do tej pory nie mieliśmy odwagi spojrzeć, jaką stroną idziemy, tak jakby ze strachu na to, że okaże się znów, że jest to to samo.
Ale za każdym razem pod spodem mamy Króla Mieczy. Za każdym razem, kiedy pojawia się Król Mieczy i jest to informacja, że musimy podjąć decyzję, ale ta zmiana nie, nie następuje, bo tak jakby nie chcemy się zapoznać z możliwością zmiany. Pod spodem mamy cztery kielichy. Na zasadzie e, spoko, mi tu jest dobrze, jestem neutralna, neutralny emocjonalnie, no judgment, ja tu sobie postoję, dzięki. Nie jest aż tak źle. Po przedzieleniu kochankowie odwróceni. Mówisz, to jest kontrakt bez wyboru. Idę, którędy idę. No, know thyself. W związku z tym mogę pozostać w opcji hermita i celebrować siebie w sobie, w ciemności, którą nie rozpoznani, nie rozpoznaję jako piękna droga. Tak jakby nie mam um, pragnienia, żeby rozpoznać. Ok? To jest jakaś początkująca prawda, na którą wejdziesz, z której zdasz sobie sprawę. Page of Swords to jest, no, po przedzieleniu Page of Pentacles, to jest tak jakby, może nie zasiać ziarno, ale początkowe rozpoznanie, że w ogóle to się dzieje, że jestem w takim, a w takim stanie mentalnym dopiero. Albo że jest to jakaś ewentualność. Dla mnie w związku z tym, że może w porównaniu do innych nie mam emocjonalnego przyczepu do tej drogi, nie wiem, do tej osoby, do tej pracy, do, do czegokolwiek, do, do, do jakiejkolwiek energii mówimy, idąc tą ścieżką. Na zasadzie nie wiem, co się wydarzy. Znów wychodzi kontrakt. Trzy pentakle.
To nie jest coś, od czego chcesz odejść emocjonalnie. Pomimo tego, że może mieć to negatywny wpływ z przeszłości, może to być negatywny, negatywne wspomnienie z przeszłości. I jest taka naleciałość na zasadzie zazwyczaj się nie udawało, zazwyczaj ta piękna droga okazywała się mm, czymś, co nie do końca z definicji mogłaś, mogłeś nazwać jako piękna droga. Mm. A propos przy, przyczepu emocjonalnego. Siła odwrócona mm, nie rozwala wieży. Coś nie zostało ekspresyjnie wyrażone. Oznacza to, że coś zostało wyparte. Ale w tym czytaniu mam wrażenie, że było to wyparte trochę świadomie, na zasadzie mm, może podjęliście decyzję albo podejmiecie decyzję, zachowam emocjonalną neutralność do tej sytuacji, do tej propozycji, do czegokolwiek, na, na jakiejkolwiek ścieżce jesteście teraz. To jest tak jakby wybór, jestem zadowolona, jestem emocjonalnie zadowolony z tym, co mam, w związku z tym I don't mind, mogę być page. Jeżeli to się wiąże z tym, że jestem w relacji z królem emocji, bo król yy, mieczy, czyli, czyli twoja świadomość łączy się naturalnie, bo jest w align, w dopasowaniu do króla emocji, mówisz, ok, jeżeli to wiąże się z tym, że energie nazywają piękną drogę jakoby, że jesteś początkującym nowicjuszem w tej energii, to niech tak będzie. Ok, czyli to jest pewnego rodzaju mm, bycie, mm, jak to się mówi, uległym. Jestem, zgadzam się, okej. Jestem uległa, w związku z tym jest no judgment. Akceptuję, o. Akceptuję, co nie oznacza, że jest to inaczej. Akceptuję, że nie jest to najwyższa ekspresja, najwyższa dla mnie możliwa ekspresja drogi, na której jestem. Coś w tym stylu. Pod spodem mamy doradcę, który może ci podpowiadać, doradź się kogoś, poradź się kogoś, zaczerpnij rady, zaczerpnij informacji, doedukuj się, ale nie wiem, czy będziesz emocjonalnie w miejscu, żeby, żeby to zrobić. O, dwa kielichy. Trochę niespodziewanie. Mm, dwa kielichy. Te dwa kielichy trochę nie odczytuję jako potencjał z kimś. Te dwa kielichy odczytuję jako potencjał spotkania ciebie z tobą w rzeczywistości, w jakiej się odnajdujesz. Bez zbędnych uniesień, bez zbędnych ekscytacji, bez zbędnej potrzeby bycia w odwadze, żeby spotkać siebie. Okay. Dosyć filozoficznie. Woźnica odwrócona. Po przedzieleniu mamy dziewięć pałek i osiem pentakli. Słyszę rozdwojenie jaźni. Znów jakby jest kontynuacja wczorajszego czytania na zasadzie, jaki tu jest sens, skoro wiem, że nie jestem na mojej najwyższej ekspresji siebie, pomimo tego jest mi proponowana opcja. Po co, skoro wiem, że i tak to nie jest moja najwyższa propozycja, jaką mogę mieć. Słyszę, coś zostanie wstrzymane. Wstrzymasz albo swoją pracę, wstrzymasz się od podróży, albo wstrzymasz się od przygotowań. Coś nie musi być już przygotowywane. Nie czujesz, że musisz się przygotowywać, albo nie czuję, albo nie będziesz czuć, że musisz zbierać odwagę na to, żeby gdzieś wyruszyć. Twoja perspektywa, pomimo tego, że nie jest jeszcze, możesz dojść do wniosku, że twoja perspektywa nie jest, że tak powiem, zaznajomiona przez ciebie. Może nawet jesteś świadoma, jesteś świadom tego, że nie masz wyższej perspektywy, ale to nie oznacza, że jesteś w zatrzymaniu. Trochę ten chariot odwrócony mówi, zatrzymaj się, ale ty mówisz, nie ma sensu. Mogę być po prostu neutralna emocjonalnie, neutralny emocjonalnie. A co zostanie wstrzymane, to zostanie wstrzymane. I no judgment w tym. To jest tak jakby przeżywać jednocześnie nowy początek w środku, jako transformację i akceptować, że ten nowy początek może być wymanifestowany w świecie trzy D nie tak, jak sobie założyłaś, nie tak, jak sobie założyłeś. Gdzie wcześniej nasze manifestacje bardziej były, ma się wydarzyć to, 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 i jeżeli się nie wydarza to, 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 to nie jest to. Gdzie teraz jest bardziej energia, okej, i tak wiem, że moje poprzednie drogi były jakie były, więc wiele się nie spodziewam, więc akceptuję to, co jest. To jest tak jakby cały czas odczuwam od wczoraj, że tak jakby specjalnie byliśmy doprowadzeni do tego miejsca, ale po co? Po co? I nagle jest osiem pałek, czyli ruch, czyli działanie, czyli komunikacja, czyli ruch. Hej, działajmy, róbmy. Dlatego, że Ace of Cups po przedzieleniu jest odwrócony, bo dobrze wiesz, że, to, że ekspresja pięknej drogi nie jest poparta najwyższą ekspresją możliwą dla ciebie. W związku z tym może powiesz, nie ma na co czekać. Jeśli chodzi o To jest tak, jakby trzeba dojść do maksymalnie możliwej na Twoje możliwości neutralności emocjonalnej po to, żeby na tym fundamencie y, ruszyć. Czyli to jest to, trochę tak, żeby dojść y, do doliny, tam złapać neutralną y, emocjonalność po to, żeby wyjść z tej doliny. Pod spodem mamy magika, prawda? Powiedzieć, może powiesz, mam tego, czego potrzebuję, może to nie jest szczyt tego, co mogę mieć, albo tego, kim jestem, ale mam to, co jest mi potrzebne tu i teraz. Więc zobaczę w przedłużonym czytaniu, o co chodzi z tym ruchem, z czym się będzie wiązał, czy to jest komunikacja, czy może coś innego. Jeżeli masz ochotę na y, przedłużone czytanie, w opisie filmu jest mój adres mailowy. Napisz do mnie i udostępnię Ci przedłużone czytanie. Przedłużone czytanie kosztuje dwadzieścia pięć złotych. A jeżeli to wszystko, to dzięki, że byliście i do następnego. Pa.